Więc no to już zarządzanie miasta Rzeszowa w kwestii infrastrukturalnej, jeżeli chodzi o sportowe obiekty, jest dramatyczne i nie ma co gadać, bo tak naprawdę żaden obiekt w Rzeszowie nie jest w pełni sprawny, tak bym to powiedział. No Stadion Miejski ma pełny niedoróbek, ja już nawet nie będę mówił o dachu, bo jeszcze pracując w Gazecie Wyborczej, to pamiętam, że śmiano się ze mnie, że ja się zajmuję dziurawym dachem i gołębiami, które no oddają fekalia na tym stadionie, no ale to się cały czas dzieje i tam się nic nie poprawia. Więc no, ja liczę, że tak powiem, że te słowa może gdzieś komuś otworzą oczy i właśnie, bo w Resovii tego brakuje. No to jest właśnie ten element, którego w Resovii brakuje. Dlatego też kibiców pewnie nie ma tak wielu, bo pewnie mogło być troszkę więcej. No ale cóż, muszą działać dalej. A może ktoś wreszcie, no idzie następna kampania wyborcza, więc pewnie będą kolejne obietnice, jak znam życie, więc muszą się kibice znowu przygotować na festiwal obietnic.